Następny filmik, tak więc kolejny odcinkowy giveaway. Aby wziąć udział w losowaniu tego skina, musisz subskrybować kanał, zostawić komentarz, który nie jest trade linkiem, oraz zostawić po sobie lajka pod filmem. Trzymaj się i miłego oglądania. Okej, cześć, siemano wszystkim ludzie, tutaj Świder, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj live na deathmatchiku, postanowiłem, że w taki sposób sobie zrobię filmiki. Mam nadzieję, że ten oto odpowiednik y, takiego pogadania do mikrofonu też będzie wam pasował, ponieważ ostatnio no po prostu mało miałem okazji takiej, żeby sobie, wiecie, przysiąść, pogadać, nagrać jakiś poradnik, czy tam e, właśnie filmik, który nie byłby na przykład z Drake Moona, ani żadnej stronki, tylko taki typowy mój e, poradnik odnośnie C S A, czy tam moje przemyślenia, jakiś mecz z ekipą i tak dalej. Meczy gram ostatnio bardzo mało, tak więc to, co tutaj widzicie dzisiaj, to jest totalny no form i przepraszam was za to, co pewnie będziecie oglądać. No ale cóż, nie każdy może po prostu non-stop grać w C S A i wiecie, tę formę tutaj gdzieś szlifować. Także no niestety, jak widać, nie miałem po prostu ostatnio zbyt dużo czasu, wiecie, studiuję sobie jeszcze i tak dalej, więc no tego czasu na jako taką grę w C S A jest coraz mniej, tym bardziej, że jak chce się robić jeszcze filmiki, to już go nie ma praktycznie w ogóle, nie? Ale wracając, będziemy sobie dzisiaj rozmawiać na temat rang w C S G O i o tym, i jakie znaczenie ma dzisiaj ranga, a właściwie jak bardzo go nie ma, więc na pewno zanim sobie przejdę do temaciku jeszcze, to chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za ostatnią aktywność pod filmami. W ogóle jestem mega zdziwiony, ja wiem, że to też jest spowodowane tym, że yy, robię giveawaye co odcinek na, na skiny. Wystarczy oczywiście tylko subskrybować kanał, lajkować filmik i komentować i wtedy bierzecie udział automatycznie w giveawayu. Yy, ale też no po prostu samych wyświetleń jest dużo więcej i zauważam po prostu, że ludzie serio zaczynają coś tam oglądać, subskrybować i aktywnie po prostu uczestniczyć w moim kanale, za co wam serdecznie dziękuję. No i oczywiście wiele osób ogląda te filmiki z Drake Moona, filmiki z ruletek i tak dalej, czyli nie tylko poradniki na moim kanale i bardzo wam za to dziękuję, bo jak wiecie, pewnie pisałem gdzieś tam to w komentarzach, a może nawet mówiłem na którymś filmie, odkładam sobie na nowy samochód, tak więc e, tylko będę się starał po prostu z tego, co gdzieś tam z tego YouTube'a, czy tam z wypłaty, z innych stron, które nagrywam, dostaję, to będę się starał po prostu odkładać to i jakąś część zatrzymać sobie na koncie, a jakąś przekazywać wam zawsze na giveaway, bo też właśnie z własnej kieszeni zawsze te skiny na giveaway idą. Tak więc tyle odnośnie takiego wstępu. Co do tematu, słuchajcie, jakie, jakie właściwie znaczenie dzisiaj w C S-ie ma ranga w C S G O. Moim zdaniem kiedyś, gdy ja zaczynałem grać w C S A, czyli dwa tysiące czternasty rok, o ile pamiętam, chyba operacja Breakout wtedy, to ranga miała dosyć duże znaczenie, bowiem nie były popularne wtedy tak bardzo jeszcze Faceity, czyli dużo osób stosunkowo grało jeszcze w te matchmakingi i można było tak naprawdę spotkać wszelakie rangi i dzisiaj na przykład nie widzę już przepaści pomiędzy Orłem, pomiędzy Lemem, Supremem, Globalem. Dla mnie jest to bardzo zbliżony poziom, a jest to na przykład spowodowane przez to, że wystarczy, że nie zagrasz tam przez dwa tygodnie, tak, żadnego matchmakingu i już ta ranga ci znika, tak, a potem jeżeli zagrasz następny mecz, to oczywiście przydzieli ci tę rangę, ale ta ranga oczywiście będzie uzależniona od tego, jak zagrasz w danym meczu, czyli przypuśćmy, że nie pójdzie ci na dotychczasowym poziomie, a logiczne, że skoro masz dużą przerwę, no to nie pójdzie ci tak, jak wcześniej ci szło, czyli tej rangi nie będziesz miał takiej samej, to przydzieli cię na tę rangę niższą i stąd moim zdaniem ostatnio mamy tak dużą dysproporcję w rangach, ale pamiętam, że gdy ja przegrałem swoje pierwsze dziesięć meczy, to pierwsza ranga, na którą wszedłem, to był Gold Nova dwa i w ogóle to było duże mega osiągnięcie jakieś, bo wszyscy byli zdziwieni, że ja nie wpadłem od razu do Silvera, tylko do Golda dwójki, a było to spowodowane, spowodowane tym, że no jakby nie patrzeć, grałem z ekipą, którzy tę rangę już e, mieli rzędu Kałacha, czy tam Golda czwórki, nie pamiętam dokładnie. Tak więc no jednak jakby nie patrzeć, wykierowali mnie, można powiedzieć, tak? No i dzisiaj jestem sobie na takim Supremie, właściwie czy, czy spadam, czy, czy słuchajcie, czy przegrywam, znaczy czy wygrywam, to i tak już ta ranga nie rusza mi się za bardzo, ani w górę, ani w dół. I po prostu przy takiej ilości meczy, jaką posiadam w sensie wygranych, to i tak jest mało, bo to jest chyba pięćset pięćdziesiąt czy pięćset sześćdziesiąt meczy turniejowych wygranych, to i tak jest dosyć mało, biorąc pod uwagę to, że mam trzy tysiące godzin, ale te godziny oczywiście też nie są wszystkie przegrane, to znaczy takie, że gdzieś tam na deathmatchach spędzone, czy, czy na meczach turniejowych, bo dużo w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące piętnastym szczególnie tradowałem, tak więc no jakby nie patrzeć, wtedy musisz siedzieć e, przeważnie w C S-ie, tak? No nie było jeszcze wtedy Method E M A, tak więc te screeny nie pokazywały się i trzeba było wchodzić, inspektować każdą broń, także właściwie tego C S A już się wtedy nie wyłączało, tak? Tak więc stąd u mnie taka duża ilość godzin. No a tak naprawdę sama ranga od, od jakiegoś czasu też właśnie trzyma się na tym poziomie i ani nie spadam, ani nie awansuję, tak? Więc w tym momencie no ma to dla mnie bardzo małe znaczenie, przeważnie, że też y, dosyć często gram Faceity i dużo ludzi je gra, tak samo S E, więc tak naprawdę część moich znajomych tych rank po prostu w C S G O już nie ma y, i to jest całkowicie naturalne. Także dzisiaj jak ktoś mi powie po prostu jaką ma rangę, to nie będę w stanie stwierdzić, czy on gra dobrze, czy nie gra dobrze, bo tak naprawdę wiecie, no dziesięć razy te rangi były resetowane, Yy, trzy razy wboostowane, no także nie wiadomo tak naprawdę dokładnie jaki kto ma poziom, a po ilości godzin też się nie da tego sprawdzić. Są koksy, które ma przy pięciuset, siedmiuset godzinach grają dużo lepiej na przykład niż ja. Chociaż ja nie mówię, że gram w ogóle dobrze, no ale to i tak szczytowa forma na pewno dzisiaj nie jest pokazywana, no bo tak jak mówiłem, dużo już nie grałem. Jeżeli, słuchajcie, macie jakieś przemyślenia odnośnie rank w C S G O, napiszcie, czy gracie Faceity, czy gracie bardziej matchmakingi, czy na przykład S E, czy tam cokolwiek innego. Czy rzeczywiście ciśniecie dalej te matchmakingi i nie przeszkadza wam to, że na przykład na danych serwerach są lagi jak skurwysyn, nie da się po prostu grać, bo cheaterzy non stop biegają i tak naprawdę reporty też niewiele dają. Sam pamiętam, zreportowałem kilku gości, którzy mieli W H i było to na funny moment, które właściwie niedługo będzie znowu na moim kanale. I nadal mając ich zapisane gdzieś tam w zakładkach, oni po prostu dale, nadal tego waka nie mają. Tak więc to jest e, dla mnie totalnie bezsensowne. Jeżeli chodzi o samych cheaterów, to moim zdaniem na Faceicie ostatnio też ich jest coraz więcej. Tak więc nie jest tak, że tylko na memach można ich spotkać. Niemniej jednak z Faceita, wiesz, możesz zawsze sobie wyjść i dostaniesz jakiegoś tam bana, no ale to nie jest jednak to samo co na matchmakingu. Poza tym tam sto dwadzieścia osiem tick rate, no to jednak wiecie, yy, niższe pingi, można możliwość, słuchajcie, pikowania map i wybierania sobie serwera, no to właściwie też ma jakąś zaletę, tak? Bo tutaj na matchmakingu no jesteśmy zdani od właściwie tego, kto ma najlepsze połączenie, nie wiem. Tak właściwie się czuję trochę jak w Call of Duty, jak za czasów hostów jeszcze, nie? Także tak to w tym momencie wygląda. W sumie się nie dziwię, że ludzie po prostu tych memów nie, nie mają, nie grają i tych rank też już nie posiadają. Właściwie tyle to chyba, jeżeli chodzi o ten temat. Mam nadzieję, że wyczerpałem go w jakiś tam sensowny sposób mniej więcej. Moim zdaniem w sumie, jeżeli dodaliby coś takiego jak właśnie pasek postępu expa, który sugerowałby po prostu, jak daleko lub jak blisko jesteście spadku czy awansu, byłby całkiem w porządku pomysłem i wtedy przyciągnęłoby to na pewno wielu ludzi, bo na Faceicie, jak wiemy, te poziomy też są dosyć jawne i tam doskonale, doskonale widać, ile potrzebujesz do wygra- wygranych, ile potrzebujesz przegranych, żeby awansować czy też spaść, tak? Także moim zdaniem to też byłoby świetnym pomysłem. No ale cóż, no Valve jednak woli dodawać, słuchajcie, Negewa za dwa tysiące niż, wiecie, niż interesować się tam matchmakingami, sto dwadzieścia osiem tick rate i tak dalej, i tak dalej. Temat został już ostatecznie wyczerpany i ja kończę tego deathmatcha. No i mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, że będę robił też więcej takich luźniejszych, słuchajcie, filmów. O, teraz ładne heady weszły. Także dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Na razie.